Słuchajcie, mamy pierwszą nutkę. Patrzcie tu. Pierwszą nutkę, która wyszła. Yy, pierwsza nutka, która wyszła, moi drodzy. To jest, słuchajcie. Big -cyc, nie, nie Bixyt. Bo Bixyt to właśnie wyciszyłem, ale. nutka yy, bazy. Baza tańcz z nami, obawiam się moi drodzy, że może to być niestety nutka, którą niestety będę hejtował i będę obrażał, gdyż widzę już piłkarskie koszulki, a wiecie co znaczy, jeśli artyści mają piłkarskie koszulki? Bardzo możliwe, że jest to wakacyjny slop, a.k.a. afrotrap, reggaeton, slop, you know what I'm saying. Czego się boję oczywiście, bo mam nadzieję, że nie. Uważaj, bo Bułekuki jest na streamie, więc widzę, widzę. Trzeba mieć zasady. No i klasa. Dobrze. Baza tańcz zna... Ej, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście. Ej, nie podoba mi się to w ogóle. Że jak się teraz daje pełny ekran, to też jest jakby ta poświata kurwa z klipu. Wiecie o co chodzi? Że tutaj te kolory, że nie jest full czarne. Straszmy to w Przez to traci. Traci tego, um, tego, takiego kinowego vibe'u, jak się robiło klipy takie, żeby były czarne paski. A mi się to podoba, jak jest tutaj. A dobra, no jebać no. Dobra, niech będzie tak. Myślałem, że można, myślałem, że można na full, full ekranie, nie? Dobra, let's see w takim razie. Po jednej nutce. Dajcie tu i tak. Jakiś brazylijski funk będzie, kurwa? Us, tu Karol i tańczy tu Asia Tańczy tu Franek, a z nim Ba- Kurwa, to brzmi jakby to miało być jakiś brazylijski funk Tańczy tu Karol i tańczy tu Asia tu nie? Brzmi ta Rytmika od razu, kurwa, albo może się mylę? Franek, z nim tańczy Ba- tańczy też Michał i tańczy Micha- Asia tańczy tu Pola, Marta, cała sala Tańczy tu każdy, bo to jest faw- No i chuj Widzowie, wiedziałem ja pierdolę, jestem maestro muzycznym, nie? Po rytmice kurwa słów wiedziałem, że to będzie stary Bela Fabela, que Colorna. Ja pierdolę, crazy. Dobra, to jest ta favela? Dobra. Tańczy tu Karol i tańczy tu Asia a tu Franek, a z nim tańczy Basia tańczy też Michał i tańczy Michał, tańczy tu pola, marta, cała sala Tańczy tu każdy, bo to jest fawela Korpo kolor na nowela To do kanta, festa tabela Więc nie zanudzę i tańcz z nami teraz Słuchajcie. Mieliśmy już kiedyś taką nutkę, nazywała się go go, go, go. go. Gówno. Czy teraz musimy powtarzać ten sam błąd, kurwa? Czy musimy teraz powtarzać ten sam błąd? Po co? Po co, kurwa? Nie zanudzę i tańcz z nami teraz. Zrobić funk w Polsce, to jest jak w Brazylii robić Disco Polo. No, okej. Okay. クラッタ、デイサーミタッチクラッタ、イサミタッチクラッタ、イサミンタッチクラッタ、デイサーミンタッチクラッタ、デイサーミンタッチクラッタ、タッチクラッタ。 O co chodzi z tym, że w każdej piosence, kurwa, influencerów zawsze w pierwszych wersach masz, kurwa, pierdolone słowo vibe? Ej, ja nie jestem upośledzony, to musi być coś w tym, kurwa. Stary, w każdej, kurwa, piosence, co słuchamy zawsze jest, kurwa, słowo vibe w pierwszych, kurwa, sekundach wzro O co, kurwa, z chodzi? Poczuj ten vibe, poczuj ten, kurwa, ten. Zawsze, kurwa, to jest, zawsze. Co, kurwa, nie puścisz? Czy this? Czy, kurwa, to? Czy, kurwa, że? O co, kurwa, chodzi? tak, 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 ta, ta, ta. Dzisiaj nie śpiewam, polecy to tak ten ze mną chodź, poczuj ten vibe Dopóki się nie jest... album mood, album mood tu nam, to nikt nie zaśnie, wchodzimy w tram Załapa, zatańczy tu Nie potrzeba nawet słów Każdy z nas łapie ten grów Alam, pokaż im ten mów Myślisz, że dlaczego tutaj stoję Tak jak ty, kopałem kiedyś piłkę za domem Wiemy, to nie była praca Żadna była z tego kasa No i po dziesięciu latach nagle zaczęło się zwracać Teraz stoję tu, gdzie chciałem stać Dawaj piłkę, zaczynamy grać Jeśli zamiast piłki, podasz mi kontrabas, nic nie szkodzi i tak zrobi wielki hałas, ej Tańczy tak całą noc Patrz na moje ruchy Jestem na scenie, to ich oczy na mnie, chodzi do równajmniej kroku się niczym nie martwię jak z ekipą tańczy Nie podpieramy ścian z boku Kiedyś marzenia o Champions League teraz tu walka o wielki kwi I ten kurwa wokal pogrubiony, którego ja nienawidzę zawsze tego efektu kurwa Ej, hey, Subroki 2000, kurwa 10 Ej, dobra! Eee, kurde, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakoś tak no nie wiem S Ogólnie melodia w tym bicie jest taka jakby w takich niskich tonacjach i mam wrażenie, że, że przez to masz wrażenie, że oni fałszują kurwa, bo oni mają, yy, że, że wiesz co, że, że ten taki dark funkowy kurwa yy, niski ton jest taki dyl, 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 taki kurwa depresyjny, nie? I, I przez to jak oni nawijają w taki sposób, to masz wrażenie, że strasznie lecą, strasznie lecą, yy, że fałszują tak jakby, nie? Ja ogólnie nie jestem dużym fanem. Yy, w ogóle nie jestem dużym fanem tego yy, brazylijskiego funku. Kojarzy mi się to tylko kurwa z editami na TikToku. E -e -e. i ładnie. więcej. Równaj mi kroku. Się niczym nie martwię, jak z equipą tańczy. Nie podpieramy ścian z boku. Kiedyś marzenia o czembrał Sleek, teraz tu walka o wielki kwi. Mańczyć nie umiemy, bańczyć tu z nimi. Bo razem o swoje marzenia walczymy być wielki jak Nazario w piku Mam za sobą niezłych zawodników Poczuj ten mood, ruszaj się z nami Tańczymy nawet do góry nogami Czekajcie Sorry, eee, wujek, wujek Łuki przyjechał do mnie powiedział, że mam się teraz wypowiadać eee, Bardziej przychylnie, bo przesadzam Nie no, ogólnie spoko no nie Spoko jest ta nutka Kawodników. Poczuj ten mood O jest mood, jest mood Ej, nie zwrócił uwagi Kurwa, powiedziała jest mood Mamy bingo, kurwa, w dwóch tych Najpierw w pierwszej nutce w a po mamy mood Z nami tańczymy nawet do góry nogami Brakuje jeszcze melange? Jeszcze brakuje melange Lecimy w melange mocno bije, w ruch, ta noc jest nasza, pożyj ten luz świecę jak stroboskop, przetańczy z tobą noc bawić się chcę non stop, dawaj na dancefloor chodź z nami, tań z nami, z nami, z nami mówmy się, że dzisiaj kiepskie rzeczy to od Friza, a te dojebane są ode mnie, okej? dobra, dobra swoje łuki. Możemy się tak dogadać. Dla mnie, dla mnie w porządku. Ja pierdolę, ale frizz chuj nie zrobiłeś. Niestety problem jest taki, ja, jaką mam stylistykę tego, że ten refren pewnie tak brzmi, czy się te, te zabiegi takie e, stylistyczne, artystyczne i tak dalej, to jest core e, brazylijskiego funku, ale niestety, jeśli masz na przykład ekipę, masz różne ekipy, nie? Masz tutaj bazę, fazę, teens, jakieś tam rzeczy, to kurwa wszyscy będą pisać, że to jest kokolini, kurwa, nie? No ja pierdolę. No nie wiem, to jest moim zdaniem to był błąd, żeby wypuścić taką nutę. Bo ludzie będą. A Kokolini jest głównym pierdolonym, oszczanym, obsranym, więc będzie się ludziom kojarzyć. Nawet jakby, wiesz, no to kurwa ten refren brzmi jakbyś tam miał odzyskał. Kokolini. Ko wiesz i to. No. Niestety, kurwa, niestety. tak, daj z nami No, kurde, nie wiem, nie siada mi to, nie siada mi to. Ja chciałem serię Dion, ale mnie przegłosowali? No i, no i ja to rozumiem, nie? No daje mi to vibe piosenki Kokolini od teens. To nie świadczy dobrze. Bo oni im ją zabrali! No właśnie, kurwa. Kasik jest w klipie? Co wy pierdolicie za głupoty? Gdzie niby, kurwa? Wy jesteście rozjebani? Fagata jest też w klipie. Co jest, kurde? Ty, w chuj dużo ludzi tutaj znanych jest na klipie? Mati Skater? Tutaj? O te helko? Minuta 07? Dzień niby kurwa. Co wy pierdolicie? klasy klasycznie one guide spierdalaj! Ty, ale że zgorzyk jest, to bym uwierzył akurat, nie? On mówi tak, kurczę! wystąpić w trybie basy spoko pomysł. Jadę Kascy nie Kurczę Mega. Nikogo tu nie ma już popularnego. Dobra. No co mogę powiedzieć, kurcze? Eee, ta, no nie podoba mi się, no nie podoba mi się, nie podoba mi się, kurczę. Spoko se tańczą, tańcząć spoko. 2-10 jaskasik na trawie? Nie, no dobra, jak mnie trolujesz, to cię rozpierdalam, nie? No i dobra, jesteś kurwa zniszczony aktualnie. Jesteś kurwa zniszczony aktualnie, nie? Mi się nie podoba, mi się nie podoba ta nuta. Ale może spodoba mi się nuta, hajka, nie śpisz!